Pączusie to zawsze świetny pomysł na szybki i bardzo prosty deser. Dziś zapraszam Cię na wyjątkowe, mięciutkie i delikatne pączusie przygotowane z serka mascarpone. Napisz w komentarzu, czy wolisz podać je z lukrem czy z cukrem pudrem. Oczywiście pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Serek mascarpone przekładam do miski. Dodaję do niego jajka oraz ocet. Następnie dodaję proszek do pieczenia, cukier puder i mąkę. Składniki mieszam widelcem, aż dobrze się połączą. Ciasto na pączusie powinno być gęste. Zwilżonymi wodą dłońmi formuję równej wielkości kuleczki. W międzyczasie w głębokiej patelni rozgrzewam olej. Pączusie wykładam na rozgrzany olej i smażę je, aż będą miały złoty kolor. Pączki podczas smażenia powinny odwracać się same i tym samym równomiernie się smażyć. Gdy pączusie mają złoty kolor, są gotowe. Gotowe pączusie odsączam na ręczniku papierowym. Pączki z zewnątrz są bardzo chrupiące, a w środku mięciutkie. Obtaczam je w cukrze pudrze i podaję. Napisz w komentarzu, czy pączki lepiej smakują z cukrem pudrem czy lukrem. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!